Hejka ziomeczki, z tej strony deli sto, a to jest opening na G cztery Skins. Oczywiście tam dobiliście tych dziesięć łapencji w górę, nawet jest ich chyba czternaście. Wow, nawet jest dużo wyświetleń po tym, więc robię dla was kolejny opening. I co? Tutaj już mam, widzicie, dziewięćdziesiąt jeden złotych do wydania. No a opening, no i dobra. Otworzymy sobie, myślę, że skrzynkę Expensive za trzydzieści złotych, czemu by nie? No i dobra. Testowe otwarcie? No nie, bierzemy otwórz. Dobra, co nam może wylecieć? I oczywiście, jeżeli chcecie więcej takich odcineczków, to zostawcie łapencję w górę. Wow, strata. I oczywiście suby w górę, bo musi być, bo bez tego to nawet ani rusz. Dobra, tutaj cały czas będę sprawdzał, czy się to mi nagrywa, bo byłaby trochę lipa. Dobra, mm, teraz sobie może otworzymy kowerta. Ale widzicie, nam wypadła A W P, ale no tym się nie trzeba przejmować, bo będzie dobrze. Au, kameleon. Strata siedem złotych. Na razie jesteśmy na całej stracie. Dobra, klasyfik. Oczywiście, e, sorry za mój English, ale no nie jest aż taki doskonały. Bo wiecie, nie każdy musi mieć taki doskonały English. Cyrex, wow, zysk jedenaście złotych. Ej, tutaj jestem pod wrażeniem. Classified i tutaj mamy jeszcze dwa foresty, bo oczywiście sobie już zaplanowałem, jakie sobie skrzynki otworzę. No dobra, dwa foresty i jeszcze jednego milspeca nam zostanie, no dobra. Zysk. Wow. Jesteśmy na zysku. Wow, jestem pod wielkim wrażeniem. Czy możemy sobie otworzyć swipe'a? Nie, do swipe'a nam brakuje. To nic, zostawię sobie te dwa złote i teraz ta, e, idziemy na kontrakt. Albo w upgrader i tutaj patrzę, jakie mam skiny. Aha, mam tylko pięć skinów, tak? Ale one nie są aż takie złe. No dobra, chyba że w upgradera się pobawię. I co my tu mamy? Oczywiście tego S S G K, Cyrexa. Abym sobie zostawił, bo szkoda go, bo to jest Cyrex, a Cyrexy są drogie. Ten. Elite Build, nie, se zostawię. Bo mam Pit y, Vipera.
Chyba że kontrakt se zrobię. I albo mi wyjdzie na plus, albo na minus. Co wy na to? Robimy kontrakt z pięć siedem, Bloodsporta i A U G Chameleon? Co wy na to? Chyba że to sobie zostawię i wtedy się pobawię w upgradera, ale dobra. Mamy dziewiętnaście złotych i może nam od jedenastu do czterdziestu ośmiu wylecieć nam coś. Dobra, podpisujemy kontrakt, dobra. P P Bizon na minusie. Wiedziałem. trzynaście. Za trzynaście złotych P P Bizon Judgment of Anubis. Nie, idę chyba się pobawić w upgradera z nim. Ajajaj, jestem na całej stracie, ale to nic. Jak się pobawię w upgradera, to albo będę na plusie, albo będę na minusie. Dobra, ja tu muszę sobie popatrzeć, yy, zobaczyć co Akacza, o mój famas. Bo ja bym chciał mieć Akacza strasznie, a nie mam do niego skina. I dobra. Chyba że se sprzedamy tamtego i najwyżej sobie weźmiemy skrzyneczkę i może będziemy na zysku? Nie, no Predator, nie, nie, nie. Ty, ja w takie coś się nie bawię. Albo mi tu dają dobrego Akaczunia. A nie, to jest P dwieście pięćdziesiąt C later. Desert Strike. No mnie się to to nie podoba, no bo nie ma skina. O, kartel. Jakiś taki... Powiedziałbym, że jakiś taki... Dobra, niech będzie. No nie, no no. No chyba se jaja robił. Nie, no to se chyba jaja robił. Chyba że jeszcze tego kameleona, kurde. Bo... Mnie się to nie podoba. Albo wiecie co? Zostawię sobie. Zostawię sobie to. I czekaj, co my tam jeszcze mamy? Mogłem sobie tam to kurde sprzedać. No czekaj, co? Ile my mamy broniek? Ej, Elite Build, Chameleon, Cyrex. Wiecie co? Może tego Cyrexa sobie wezmę na upgradera.
Czemu by nie? Wiem, że Cyrex jest bardzo drogi ten i jestem bardzo głupi. Się go daję, o, Hyperbestia. Ale no cóż, może mi jakiś dobry akasz poleci, albo coś lepszego, nie wiem. Ale to już będę na minusie w ogóle już. Więc chyba już tego nie będę robił, chyba że Golden Coil, Chantigo Fire, Desolate Space. No to są ładne skinki. Nie powiem. Nie no, Elite Build. No nie, nie, nie. Nie, wiecie co? Chyba już nie będę robił, bo to szkoda ten. Szkoda skinu, więc... Wiecie, jeżeli chcecie kolejny taki odcineczek, to mówię. Łapencja w górę, subik z, z dzwoneczkiem i co? A może sobie otworzę jeszcze Mispeca? Właśnie, czemu by nie? Milspeca. Dobra, otwórzmy sobie. Czemu by nie? I to idzie do upgradera automatycznie już. No, wiedziałem, to to jest na minusie. I to to idzie do upgradera nawet. No nawet tego nie chcę. I to idzie na, niemo- na taki bardzo niemożliwy upgrader. Mm, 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 mm. Dobra, co my tu mamy? Musimy mieć coś bardzo dobrego. Coś bardzo dobrego nam musi wypaść. Mm. Hmm. Dobra, szukamy skinu do Akacza jakiegoś bardzo taniego. Wiem, że tam ominąłem już. Ale to było Safari Match. Siatka Safari to to nie jest za ładny skin, nawet bym nie chciał mieć. Dobra, jedziemy. Czekajcie, o właśnie, widziałem to. Dobra, najwyżej się uda albo i nie. Uuu, udało się. Ej, to mnie się podoba. Dobra, odcineczek nadal trwa. Mi się to podoba, dobra, Netropo... Nekropos. Pewnie coś źle wymówiłem. Znając życie, ale no cóż. Dobra, upgrade'ujemy to. No jeszcze lepsze coś. Tylko co tu może być jeszcze lepszego? Od tego zacznijmy. Hmm.
Dobra, albo wiecie co? To będzie dla was skin. S S G Netropos. Nekropos. Albo nie wiem. Wiecie co? Jeżeli chcecie wygrać tego Nekroposa, zostawcie łapencję w górę. W sumie to już mówiłem. I napiszcie w komentarzu hashtag hashtag skin i wtedy możecie wygrać oto takiego ładnego Nekroposa. Więc dobra, do kolejnego zobaczenia. Yo!